Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych wodników na grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dla Was, drogie wodniki, przygotowałam talię The Unfolding Path Tarot i talię Życie z Aniołami, z którą, z której popatrzymy przesłanie anielskie. Proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. Kochani, nim przejdziemy do czytania, przypomnę tylko, że w sprawie czytań indywidualnych można pisać do mnie na esmekontakt małpa gmail kropka com. Więcej informacji znajdziecie w opisie pod filmem. Co dla naszych kochanych wodników? Jakie energie, jakie potencjały na grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Wodniki słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe, ascendentalne. Co dla Was, kochane wodniki, na ten czas? Wodniki, grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. <clears throat> Główna energia, dwójka buław. W przeszłości mamy siódemkę mieczy, w przyszłości dziesiątkę mieczy. Co Wam będzie pomagać? Cesarz. Co może przeszkadzać? Mag. I rezultat albo rada, osiem kielichów. Mocne energie. Mocne energie i mam takie, y, takie przeczucie tutaj co do wodników, że, o, jeszcze macie asa mieczy z przełożenia, y, że dla niektórych z Was to może być naprawdę przełomowy miesiąc. Zobaczmy jeszcze, co pokaże się tutaj y, z talii anielskiej, jakie przesłanie, jakie wskazówki macie aniołowie dla wodników na grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Jakie przesłanie, jakie wskazówki dla wodników na grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Karta błogości, czyli dążenie do spokoju, dążenie do tego, żeby wszystko działo się właśnie harmonijnie i w tej błogości. To jest tutaj mocna energia, ale też yy, yy, myślę, że to może być kierunek dla Was, drogie wodniki, też właśnie ta energia błogości. Yy, ja już tutaj yy, popatrzę. Jest, jest ta karta. To czas na medytację i modlitwę. Wypełnijmy siebie uczuciem pokoju, miłości i harmonii. Doświadczymy wtedy jedności ze źródłem naszego stworzenia. To najlepsza droga do osiągnięcia błogości. Możemy cieszyć się w pełni swoim istnieniem i byciem częścią każdej istoty żyjącej we wszechświecie. Nadszedł dla nas czas pokoju, miłości i harmonii. Otwórzmy się na zupełnie nowe życie, które respektuje każdą żywą istotę i czerpie radość z każdej chwili egzystencji. Nasze anioły proszą nas, abyśmy zaufali całkowicie woli swojego serca i pozwolili mu prowadzić się przez życie, prosić o najdrobniejsze rzeczy. Wszystko jest ważne i we wszechświecie nie ma przypadków. Promieniujmy światłem błogości. Świat wokół nas bardzo jej potrzebuje. Afirmacja. Tworzymy piękny świat dzięki swoim uczuciom, myślom i działaniom. Tak, kochani, to jest, to jest bardzo ważna informacja, że to my tworzymy ten świat, że to, co podąża właśnie, w jakim kierunku podąża nasza uwaga, tam następuje, tam po prostu się dzieje tak naprawdę. Tam następuje ten element tworzenia. I mając taką świadomość, patrząc na to z przestrzeni właśnie pokoju, miłości i harmonii, możemy wprowadzać do naszego życia właśnie tak ważne elementy. I tu wygląda na to, że bardzo możliwe, że niektóre wodniki mogą mieć w bardzo jasny, powiem tak jeszcze, w bardzo, w bardzo jasny sposób widzieć jakąś sytuację w swoim życiu, jakąś strefę swojego życia, sferę jakąś swojego życia, którą, która być może wymaga takiego oczyszczenia, która wymaga takiego nowego, bardzo y, y, takiego czystego i wnikliwego spojrzenia, być może odcięcia się od czegoś. Może to być odcięcie się od jakiegoś sposobu myślenia, ym, czy od jakichś przekonań, które do tej pory były. Ale As mieczy przede wszystkim daje szansę na spojrzenie z właśnie z takiej wyższej świadomości.
I myślę, że właśnie to, to, co tutaj była mowa o tym tworzeniu pięknego świata dzięki swoim uczuciom, myślom i działaniom, to tu u Was jako wodników, czyli tutaj nawet macie tego swojego rycerza, yy, rycerza wodnika, chciałam powiedzieć, rycerza mieczy, który jest rycerzem między innymi wodnika, trygonu powietrznego. On właśnie ten miecz tu ma w dłoni i jest w stanie tym mieczem odciąć się, kiedy tylko będzie chciał, od tego, co do tej pory mu nie służyło, albo od takiej sfery, gdzie musiał kombinować, oszukiwać albo y, grać jakąś politykę, bo też często y, karta siódemki mieczy pokazuje, że trzeba było coś udawać, coś kombinować, coś robić dobrą minę do złej gry na przykład. Y, I tu karta maga, która pokazuje się na pozycji, czego nie robić, co może wam przeszkadzać, więc też mag w negatywie to też jest właśnie jakieś kombinowanie, jakieś zawoalowywanie różnych rzeczy, tworzenie na podstawie jakiegoś podstępu albo jakiejś właśnie kombinacji alpejskich, jak czasem mówię. Więc tu jest wyjście, wyjście z tego i jakaś taka ogromna potrzeba odcięcia się. Mam takie poczucie, jakbyście miały, drogie wodniki, w jakiejś konkretnej sprawie albo po prostu w swoim życiu wziąć na siebie odpowiedzialność i być, zacząć żyć całkowicie w prawdzie, w swojej prawdzie oczywiście, prawda, ale tutaj chodzi o bycie takim działaniu, działanie honorowe i też wobec siebie. To też jest bardzo ważne, bo wiecie, no inne osoby można gdzieś tam oszukać, można wybielić siebie, można coś tam powiedzieć, ale samego siebie człowiek nie oszuka, bo zawsze będzie wiedział, że gdzieś tutaj oko gdzieś tam przymknął na coś. A karta cesarza daje wam tu szansę właśnie ym, takie działanie z pełną odpowiedzialnością ym, i postępowanie i podejmowanie decyzji też z taką właśnie pełną odpowiedzialnością. Więc y, myślę, że ten czas właśnie grudniowy dla was, dla wielu z was, dla wielu wodników może być y, takim czasem, gdzie być może trzeba będzie przyznać się na przykład do, te, do czegoś samemu przed sobą chociażby, że na przykład tego to ja już nie zrobię, albo tak już nie będę postępować.
Może będzie y, któryś wodnik na przykład uświadamiał sobie, że y, jakaś sytuacja, może jakiś związek, może jakaś relacja towarzyska lub y, coś, co robiliście do tej pory, jakaś, y, jakieś, jakieś wasze hobby czy coś, y, czy jakikolwiek inny projekt, działanie, że nie ma sensu tego dłużej y, kontynuować, bo na przykład przynosi same straty i lub, lub jest po prostu dla was wyniszczające w jakiś sposób. Więc może tak być, że trzeba będzie właśnie tak spojrzeć bardzo ym, tak y, świeżo, prosto na jakąś sytuację, klarownie, czysto i, po, i sobie po prostu odpowiedzieć już bez takiego tutaj ściemniania, prawda? Wziąć y, odpowiedzialność i y, bardzo konkretnie powiedzieć sobie, y, co odchodzi do lamusa, prawda? Y, a co dalej chcę w swoim życiu robić albo z kim, prawda? Więc tu ym, ważną rzeczą w tym y, roku, w tym miesiącu y, będzie dla was odpowiednie spojrzenie na całość. Takie właśnie bez już takiego y, politycznego, że tak powiem, politykowania y, i oszukiwania się w jakiejś sprawie. Y, ale też y, tu w rezultacie jest ósemka kielichów, więc to jest pójście za tym, co jest dla was droższe, co jest dla was ważne. To jest uświadomienie sobie, że to, co tutaj bierzecie, z, za, że to, ta odpowiedzialność, którą bierzecie na siebie, czy za jakąś właśnie, no powiedzmy, mo-, może być tak, że ktoś pra-, pracuje gdzieś, prawda, i widzi, że w tej pracy ani już nie ma rozwoju, że nie może tam piąć się w górę, że pieniądze są słabe i tak dalej. Być może ktoś postanowi zadzia-, zadziałać na własną, właśnie, nie wiem, na przykład otworzyć swoją własną firmę i pójść w swoją stronę. Może tutaj też być taka potrzeba, jeśli chodzi o relacje u kogoś. Może też tak być, że może ktoś zrozumieć, że woli żyć w swojej własnej prawdzie, po swojemu, według swoich zasad, niż w sytuacji, w której musi kłamać albo musi znosić czyjeś kłamstwa i oszustwa i tak dalej, prawda? I czasami właśnie jedyną taką najlepszą drogą jest pójście w swoją stronę. Pozostawienie za sobą tego, w czym można by było jeszcze być, ale tak naprawdę Myślę, że jakaś, że ta konkretna sprawa, o którą będzie chodziło, to może być dla wodników, że już po prostu za dużo, już możecie mieć naprawdę dość. I dlatego też to pójście w swoją stronę może być dla was takie zbawienne. Zwłaszcza, że widać, że to nie jest od dzisiaj, że wy tutaj już jakieś plany poczyniłyście, drogie wodniki, już bardziej, już, już gdzieś tam szykowałyście się na to, żeby właśnie zadziałać z tą swoją wolą bardzo konkretnie, żeby otworzyć się. Oczywiście w dwójce buław to jeszcze nie jest ruch, prawda? To jest dopiero takie rozejrzenie się, zwrócenie uwagi, przyjrzenie się, zaplanowanie pewnych rzeczy. Może to być planowanie na już nowy rok, prawda? I tylko ważne jest, żeby te plany, żeby się otwierały, żeby te wasza, żeby wasza intencja, która będzie się tutaj tworzyła, żeby już była pozbawiona jakichkolwiek zależności, żeby też nie była na zasadzie, że muszę przykombinować, tylko żeby to wszystko szło z, z takiego dojrzałego podejścia, prawda? Z takiego też uświadomienia sobie, że muszę postępować właściwie. Oczywiście karta cesarza to też często pokazuje pewnego rodzaju strategię, prawda? I że, że trzeba oczywiście przemyśleć różne sprawy, no bo As Mieczy też o tym mówi, prawda? I w taki analityczny sposób podejść do, do różnego rodzaju tematów, prawda? Ale wszelkie decyzje, które będziecie podejmować, a myślę, że to może być jakaś naprawdę bardzo ważna decyzja, zostawienie za sobą czegoś, co już nic nie rokuje i nie jest to właściwe. W tym momencie, podejmując takie, takie ważne decyzje, będziecie opierać się nie na właśnie jakichś kombinacjach, politykowaniu czy takim autosabotażu, bo też czasem tak jest, że się sami oszukujemy, prawda? Tylko będziecie działać według konkretnego planu, ale zgodnego z wami, z waszym sercem, z waszą prawdą. I to wam pomoże, to wam też może dać odwagę do skierowania swojego życia na te właśnie w kierunku takiego prawdziwego spełnienia. I myślę, że w tym wszystkim bardzo będzie wam pomagać jakiś rodzaj właśnie medytacji. Karta Asa Mieczy też bardzo często właśnie pokazuje energię medytacji, takiego po prostu spokoju. Ja nie mówię tutaj, żebyście od razu w kwiecie lotosu, drogie wodniki, wszystkie medytowały, tylko odczuwanie błogości Może być to zwykły, na-, nawet i spacer po parku. <coughs> Przepraszam bardzo. Także otwierajcie się na to. To jest naprawdę bardzo, bardzo, y, dla Was korzystne właśnie w tym miesiącu. Tak więc grudzień jest robieniem planów, jest czasem robienia planów, ale też odpuszczeniem tego wszystkiego, co, y, już Wam nie służy, tego, co, y, gdzieś tam jest negatywne, prawda? To jest kwestia po prostu uwolnienia się od tego. I, y, w momencie, gdy, ym, uda Wam się właśnie, ym, odpuścić, to też jednocześnie poluzują się wszelkiego rodzaju blokady, które puszczą i dadzą wam, wam po prostu impet, y, dążenia do właśnie spełnienia, czego Wam bardzo, bardzo, y, serdecznie życzę. Też ważną rzeczą jest, żeby Wasze intencje były czyste, żeby, y, były pozytywne, y, skupione na tym, co dobre, nie myśleniu o tym, y, o jakichś rozliczeniach z, z innymi czy coś tam. Mm, skupcie się na sobie n-, i na tym, czego chcecie, a nie na tym, czego nie chcecie. To też jest bardzo ważne. Intencja musi być pozytywna. Wtedy będziecie się, e, po prostu otwierać na to, co najlepsze. I tego Wam, e, drogie wodniki, e, również życzę. Kochani, życzę również, e, wszystkim cudownych świąt, e, Bożego Narodzenia, e, też czasu zimowego przesilenia. Niektórzy będą obchodzić Szczodre Gody czy Jule. Niech nam wszystkim się darzy. Wszystkiego dobrego. E, do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Wesołych świąt. Pa!